Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a w tym filmie zaczniemy sobie pojedynek sprytu, czyli tak jak robiłem ostatnio z Bitwą Krwi, zrobimy sobie taki z pojedynkiem sprytu, że zrobimy sobie krótką serię, no nie wiem, cztery pięć filmów, chyba że się spodoba, chyba że też mi się spodoba, no to wtedy pojawi się więcej filmów. Walk będzie na pewno mniej, bo sama mechanika dobierania trwa dosyć długo, także myślę, że trzy walki na pierwszy film w zupełności wystarczy. Tak wygląda mm, ranking znajomych, jeżeli kogoś by to ciekawiło. Dużo osób jeszcze nawet nie zaczęło z tego co widzę. Tutaj tysiąc czterysta już przebite, a globalnie tysiąc pięćset czternaście. Także zaczynamy trzy szybkie walki. Przynajmniej w teorii, bo doskonale wiemy, że te walki nie są szybkie. Także będziemy drudzy. Ok, mamy Narę, mamy Dreza. W ogóle strasznie szybko wybrał, zanim jeszcze cokolwiek zdążyłem zrobić. No ale mniejsza o to. Także bierzemy Feraela. Postaram się pójść w niemartwych. On raczej będzie się starał w leśne istoty, chyba, tak? No ma dwie, więc to by miał sens. Także weźmiemy tego Torana. No, oddamy mu Sylasa ostatecznie. Nadal jest ta losowość czasami. On tutaj na pewno Sylasa weźmie. Ewentualnie boską... Dobra, czyli Sylasa. My mamy z kolei Shemirę, którą musimy mu od razu zabrać. Bo Shemira na tym trybie na poziomie dziewiątym to jest masakra. Jak się okazuje, Shemira tutaj jest jedną z lepszych postaci. Bo niestety pula bohaterów jest dosyć mocno ograniczona. Także zabrał sobie Gwyneth. My tutaj tak naprawdę jakiegoś dużego wyboru nie mamy. No muszę wziąć Estrillę. Oddam mu co prawda Lykę, ale nic na to nie poradzimy. Wziął Numisu, dobra. Czyli jednak nie chciał Lyki. I teraz wziąć nary, czy nie brać nary? Czy mi jest potrzebna nara na tak wysokim poziomie? Chyba wezmę to, żeby mieć troszkę zboostowane statystyki. Pewnie weźmie... No tutaj ma trudny wybór. Oddać mi narę. A, zrobił to w ten sposób, dobra. Czyli my sobie zrobimy narę na poziomie... Teraz, teraz ja mam ciężki wybór, nie? Zrobić sobie narę na poziom dziewiąty, ale oddać mu Sylasa, czy zabrać mu Sylasa i stracić narę? Ciężki wybór. On ma tych supportów, no dobra. Uznajmy, że nara zrobi tak dużo, że po prostu kogoś ściągnie na hita i będzie to tego warte. Ja też dostanę Lykę, więc to jest jakiś plus.
Dobra, mógłbym wziąć Silasa, ale to nie ma sensu, bo on i tak znika. A w ten sposób będę miał naprawdę mocnych strażników. Dobra. Osłabia zwierzę ludzi i leśne istoty. No myślę, że to ma sens. Także to go zmusi do pewnych innych ustawień, mam nadzieję. Fajnie przypasował na koniec akurat ten artefakt, tak to nazwijmy. Także co? Myślę, że Estrilda, Toran, na pewno Leka, na pewno Nara. I myślę, że ten Ferael. Tutaj się raczej nie opłaca mi wstawiać Szemiry na trzecim poziomie. To nie ma absolutnie sensu. Także mamy czterech niemartwych zboostowanych i dodatkowo zboostowanych od strażników jeszcze niektórych. Nara przyciągnęła Silasa. Nie wiem, czy będzie w stanie go ściągnąć. Nie będzie. Ma Szemirę. Ja nie mam zbytnio healerów. Ale ostatecznie wygrałem. Dobra. Także pierwsza walka zaliczona. Od razu lecimy do drugiej. Na pewno ten tryb taktyczny, że tak powiem, z dobieraniem jest ciekawszy niż ostatnia bitwa krwi, która polegała praktycznie w stu procentach, no dobra, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach na szczęściu. Bardzo dobre rozdanie Szemira Ferael. Jeszcze będzie Toran, o ile mi go nie zabierze, nie zabrał. Z drugiej strony ma ładnie zboostowaną Estrildę od samego początku. Tutaj też jest taka, taki element ryzyka, że ja mógłbym wziąć Rosalyn, ukraść mu ją i może nie wziąłby Torana, ale nie będę ryzykował. Pójdziemy, zrobimy to bezpiecznie. Boska statuetka nie ma tutaj dla mnie absolutnie sensu, bo idę w niemartwych. Kajdany chyba też nie mają sensu, bo widzę, że on będzie szedł w różne frakcje. A przynajmniej się postara. No nie wiem, czy chcę Silasa na trzecim poziomie, szczerze mówiąc. Zabrałbym mu Nemorę, bo on chce iść w różne frakcje. W ten sposób nie pójdzie, przynajmniej na razie. Pytanie, co weźmie. Oczywiście ja bym wolał Silasa sobie dobrać do drużyny niemartwych. I umożliwi mi to, więc spoko. Aha, nawet dwóch. Tylko że pewnie drugi zostanie ukradziony bezczelnie na moich oczach. No, coś czuję, że mi go weźmie. Ewentualnie weźmie Wareka. Bo to, co mówię, boska statuetka. Tylko że trzeci poziom to raczej dużo nie zdziała.
Strasznie dziwnie ten chłop tutaj gra. Także no dobra, robimy sobie Silasa na dziewiątym. Mamy jednego z fajniejszych healerów na poziomie dziewiątym, jeszcze zboostowanego. Być może do pięć na pięć nawet z Unii Niemartwych. Ten liść bardzo by mnie interesował, ale domyślam się, no właśnie, zostanie też zabrany. Nie ma sensu, żebym ja brał zwierzoludzia, bo jak wezmę jednego, to on i tak weźmie drugiego i tak ta boska statuetka będzie miała szansę zaistnieć, więc niech sobie weźmie tego Numisu już, jeżeli chce. Wziął Lykę i teraz pewnie weźmie Numisu. No, wydaje mi się, że mam dużo mocniejszą drużynę, także nie muszę jakoś bardzo szaleć. Weźmy sobie róg ochronny po prostu. Mogłem też pierścień męstwa w sumie wziąć. Chociaż mm, moi healerzy są na dziewiątym, więc niekoniecznie z tego ataku by skorzystały. No ale to ma chyba największy sens, nie? Przynajmniej nie zginą tak szybko. No on tak naprawdę nic tutaj szczególnego nie dostanie. Dziwnie grał, więc nie sądzę, żeby on był w stanie to wygrać w ogóle. Na obecny moment on nawet nie ma czterech różnych frakcji. Cztery różne, tak? Ma świetlistych, niemartwych i leśne istoty, więc wystarczy, że ja mu teraz wezmę tą Safię. Wolałbym róg oczywiście. Aha, dobra. Ja byłem poza tym drugi, więc to nie ma znaczenia. No dobra, mniejsza o to. Raczej to nie będzie miało żadnego wpływu, tylko kogo ja mam ustawić teraz w pierwszej linii jeszcze. Może tego Silasa. Zróbmy coś takiego. Trochę martwi mnie to, że nie mam mm, drugiej postaci do pierwszej linii. Szemira raczej by nie ustała, przynajmniej nie sądzę. Generalnie powinienem to wygrać. Zobaczymy, czy tak się stanie. Szemira się odpaliła. Silas się odpalił. Nemora jeszcze teraz podleczy. No jedynymi moimi obrażeniami jest tutaj Szemira, na którą liczę. I która chyba całkiem nieźle się spisała, mimo że miała mały poziom. No, tutaj jeszcze Silas porobił nieźle. Także jak widać też potrafi zrobić obrażenia. Tutaj trochę też było szczęścia, że przeciwnik strasznie dziwnie wybierał. Także nie ukrywam, że znacząco mi pomógł w tym wszystkim, ale no każdy gra jak gra. Dobra, co my tutaj mamy? Muszę mu wziąć Safię. Jak on dostanie Safię na ósmym poziomie, to raczej będzie nieciekawie.
Mam też dwóch magów, więc potencjalna Szemira zboostowana od tej Unii magów będzie naprawdę potężna. Weźmiemy sobie Gorwo na piątym poziomie, bo nic innego nie ma sensu tutaj chyba. Bierzesz pan Numisu, okej, rozumiem. No to ja wezmę Ulmusa na szóstym poziomie, bo dlaczego nie? Przynajmniej mam już dwóch solidnych tanków na ten tryb. Dobra, czyli muszę mu troszkę przeszkodzić i postarać się, żeby nie dostał czterech zwierzoludzi, bo to by było słabie, słabe troszkę. Już mam magów zboostowanych, więc Szemira bardzo szybko rzuci zdolność w razie czego. To mnie na pewno cieszy. Albo nawet jeszcze szybciej rzuci. Troszkę dziwnie wybieram, wiem, że za dużo postaci, ale czasem fajnie iść w Unię po prostu. No żeby taka Szemira wykierowała. Także fajnie by było dostać tutaj jakąś. Znowu nie pamiętam, czy byłem pierwszy, czy drugi. Ale byłem pierwszy chyba, bo mu ukradłem Safię, nie? Dobra, no muszę mu wziąć Anokiego, chociaż tak naprawdę czy ja muszę to zrobić? On nie ma jakoś bardzo rozwiniętych postaci, więc wezmę po prostu Torana i będę liczył na jeszcze jedną postać z niemartwych po boosta dla Szemiry. Także jeszcze dwa do brania. No dobra, trudno, oddam mu to. Niech będzie tylko, no, że ja dostanę dzięki temu Ulmusa na dziewiątym, on dostanie Wareka na czwartym. Więc szału jakoś bardzo nie zrobi. Co prawda ma przewagę nad moimi leśnymi istotami, ale miejmy nadzieję, że to nie będzie aż tak bolało. Weźmiemy Belindę, bo Belinda jest tutaj naprawdę mocną postacią. Tym bardziej, że mam Unię Magów. Także na koniec nic dobrego chyba nie dostał. Na niczym jakoś bardzo nie skorzysta. Czyli wypędzi mi prawdopodobnie Ulmusa, bo on tutaj jest najmocniejszy. Także damy Ulmusa, damy Gorwo, damy Belindę, damy Szymirę i damy Lykę, żeby jeszcze bardziej zboostować po prostu te dwie postacie. Powinny naprawdę bardzo szybko mm, załączyć ulta. No i jak Belinda tam trzaśnie na siódmym poziomie, to będzie posprzątane raczej. Na to liczę zresztą.
Zobaczcie, jak Belinda szybko z Szemirą ładuje multy. To jest właśnie ta przewaga Unii, o której mówiłem. Jeszcze Leka bardzo ładnie przerwała Safii wrogiej. Także bez najmniejszych problemów. Strasznie łatwa walka. Także dobra, jako że to jest pierwszy film, idzie w miarę fajnie, to zrobimy sobie jeszcze jedną walkę. Fajnie by było wszystkie cztery wygrać w pierwszym filmie. Co dostaniemy? Dostaniemy Numisu i Luciusa. Także myślę, że on dostał lepsze troszkę. Szemirę wziął. Muszę uważać na nią, żeby nie zboostował mocniej. No dobra, co tutaj robić? Myślę, że większy sens będzie pójść... Większym sensem będzie pójście w świetlistych raczej. Chociaż jakoś kiepsko to widzę, nie mam obrażeń na razie. Tak naprawdę, czy on mi ukradnie tą Gwyneth, czy ona będzie dla niego takim kąskiem, że on ją weźmie, czy ryzykować? Trudno powiedzieć. Dobra, weźmy bezpiecznie, pójdziemy. Weź sobie tego Ulmusa, czy tam Feraela. Albo Lorsana weź. Widzicie, idzie w Unię. Także pójście w Unię to nie jest taki głupi pomysł, jak się okazuje. No pytanie, czy ja będę miał coś zboostowane, to jest trochę ryzyko. Także pójdziemy po prostu w Ferela. Nie chcę za bardzo ryzykować tutaj. A jak on weźmie pierścień, no to będę musiał mu kraść wszystko, co popadnie. Byle po prostu nie wbił na niczym siódmego poziomu. Bo to jest bardzo mocny artefakt. No dobra. Co dalej? No nie wiem, czy ryzykować. Dobra, zrobimy to dla filmu w celach naukowych. Zaryzykujmy. Pewnie przez to przegram ogółem, ale czego się nie robi w celach naukowych. No niestety nie miałem szczęścia, nie dostałem nic fajnego. Były dwie szanse. Tutaj niestety zgarnie Lorsana prawdopodobnie. No dajcie mi coś Feraela na przykład. Gwyneth. Albo dajcie mi Nemorę. No dobra, no z tej dwójki to raczej Toran. No nic nie mogę trafić takiego fajnego. Szemirę jeszcze dostał. Masakra. Także to jest słabiutkie. To jest to, co teraz się wydarzyło, to no nie ukrywam, że tutaj pewnie będzie duży wpływ szczęścia. Bo ma unię magów. Nie wziął Szemiry? Naprawdę?
No to ja wezmę Shemirę, żeby on jej nie miał. Nie będzie tak dobrze, że dostanie na ósmym poziomie. On zaczynał, więc ja będę kończył, nie? Także mam dwie szanse jeszcze. Bo ta Nemora znika na coś fajnego. No mam Estrildę, tak? Także ten pierścień męstwa... No zobaczymy, czy Estrilda będzie w stanie wykierować tę grę. Jest naprawdę mocna, zboostowana na ósmym poziomie, więc potencjalnie... Dobra, Toran myślę. Na pewno Sylas. Myślę, że Numisu. Teoretycznie mógłbym pójść w Gwyneth. Tylko czy to ma jakiś wielki sens? Nie mam dużo obrażeń pod nią z dodatkowych reliktów, czy tam artefaktów, nie wiem jak to nazywać w sumie. No dobra, gramy i tyle. Co będzie, to będzie. Raczej jestem tutaj za przegraną, niestety. Ale trzy wygrane były, więc nie ma tak źle. Dobra, Warek zginął. Estrilda teraz się weźmie za Lorsana i go zabije. No cóż, trzeba było brać Shemirę, chłopie. Jakbyś wziął tą Shemirę, by zadała naprawdę dużo obrażeń. Zobaczcie, ona i tak tutaj sporo zrobiła. Na trzech czy czterech poziomach więcej naprawdę byłaby w stanie, kto wie, czy nie ugrać tej gry. Także to by było na tyle. Cztery wygrane, zero przegranych. Tutaj Tati spadł, zaraz go dogonimy. Ale ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że chociaż troszkę się podobał ten tryb. Taki trochę Hearthstone czy też Gwint. Gwint znaczy się. Także ja Wam oczywiście bardzo dziękuję. Życzę Wam miłego weekendu. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.